Zauważyliście, że w To nie wypanda ceremonia wyciągania pandy wygląda pod wieloma względami niemal identycznie jak proces odzyskiwania duszy w Co w duszy gra? Rysowanie okręgu? Jest. Muzyka w jakiejś formie? Jest. Skupienie? Jest. Magiczny portal, który prowadzi z wyjątkowego miejsca na ziemię lub w dokładnie odwrotnym kierunku? Również jest. Tak wiele rzeczy się pokrywa, że to nie może być przypadek. Jakie wnioski z tego płyną i skąd wziął się pomysł, że główna bohaterka filmu o pandzie posiada aż dwie dusze? Tego dowiecie się już dziś. Ja jestem Rabo. Zaczynamy. Na początku przypomnijmy sobie, co wiemy o miejscu, do którego 22 i Joe przechodzą za pomocą pudełka w przedświatach. Jest to przestrzeń, gdzie pojawiają się dusze ludzi, którzy odpłynęli gdzieś myślami albo są w coś mega wczuci. Oprócz nich możemy zaobserwować również zagubione dusze, czyli ludzi pogrążonych na przykład w depresji albo apatii, którym jednym słowem siadła psycha. I trzeba im pomóc wyjść z tego stanu. Dokładnie taką sytuację widzimy w momencie, gdy Tańczy Świat Wiatrogwiazd przeprowadza ze swoją ekipą rytuał, w którym przywraca do życia gościa, który od dawna zamiast żyć, jedynie egzystował, który od jakiegoś czasu był wręcz pozbawiony duszy. To dobry przykład, który pokazuje, że dusza i ciało mogą w świecie Pixara funkcjonować jakby oddzielnie. Życie bez duszy może istnieć, ale jest pozbawione tego ważnego pierwiastka, który nadaje sensu i podmiotowości w podróży zwanej życiem. Częściowo omawiałem już ten problem w ostatnim filmie o Chudym. Polecam sobie nadrobić, jeśli ktoś nie widział. Podsumowując, z Co w duszy gra jasno wynika, że dusza nie może być zarówno w przestrzeni, w której dzieje się rytuał, jak i na ziemi. Jeśli jest w jednym miejscu, to nie ma jej w drugim, a przemieszczanie jej pomiędzy światem astralnym i ziemskim wymaga specjalnych okoliczności. Mając tę wiedzę, możemy przejść do To nie wypanda. Przypomnę, że w tym filmie, według legendy, przodkowie Mei otrzymali moc przemiany w pandę za sprawą niejakiej Sun Yi wiele wieków temu. Wyjątkowo pomińmy ingerencję Wiedźmy Bu w cały proces i przyjmijmy, że wersja z darem od bogów ma sens. Tak czy siak, z czasem moc ta przysparzała kolejnym pokoleniom więcej szkód niż pożytku, więc kolejne osoby nią obdarzone zaczęły się jej pozbywać za pomocą specjalnego rytuału przeprowadzonego przez potężnego dziada. Dziad rysował okrąg, kastował spela, a reszta rodziny zaczynała śpiewać z głębi serca, po czym następowało rozdzielenie i panda, o ile wszystko poszło zgodnie z planem, lądowała zaklęta w jakiegoś rodzaju biżuterii. Zwróćcie uwagę na to, o czym mówiłem na początku. Jak wiele rzeczy wygląda identycznie w porównaniu do Soul. To wskazywałoby na to, że mamy do czynienia z tym samym rytuałem, choć jest parę kwestii, które utrudniają nam udowodnienie tego ponad wszelką wątpliwość. Podstawowa znacząca różnica to wygląd miejsca, w którym następuje oddzielenie od pandy w To nie wypanda w porównaniu do przestrzeni w Co w duszy gra. Ale to, podobnie jak w przypadku krain zmarłych w Coco i Soul, można wyjaśnić różnicami kulturowymi.
Fakty natomiast są takie, że gdy Mei oddziela się od pandy, przechodząc przez lustro w swojej wersji miejsca znanego z historii o Joe, nie traci swojej duszy. A przynajmniej wskazywałaby na to chociażby historia jej ciotek, które mimo oddania pandy dalej posiadają swoją osobowość, są energiczne i w niczym nie przypominają wypalonego tradera, którego obserwowaliśmy w Soul. Jaki płynie z tego wniosek? Że Mei, jak i każda osoba z rodziny, zanim pozbędzie się pandy, posiada dwie dusze. Swoją i pandy. Pozostaje tylko kwestia, jak do tego doszło, skoro Heńki w przedświatach pilnują porządku z pełnym oddaniem. A co jeśli bogowie, którzy dali Sun Yi moc przemiany w pandę, to właśnie Heńki? Zauważcie, że nie byłoby to tak nieprawdopodobne, biorąc pod uwagę, że nawet w Co w duszy gra widzimy na przykładzie Joe, że czasem litują się nad niektórymi ludźmi i oferują im, jakby nie patrzeć, złamanie zasad. A pamiętacie rozmowę Henia z Gieniem o tym, że ktoś popsuł liczydło i rachunek dusz się nie zgadza? Co odpowiada Heniu na taki zarzut?
Na pewno ci się przywidziało. Od wieków nic takiego się nie zdarzyło.
Zaraz. Od wieków? Czy ty, Heniu, sugerujesz, że wieki temu była taka jedna Azjatka, dla której zrobiliście wyjątek, przez co liczydło na moment przestało poprawnie działać? No ładnie. No ładnie. Zaraz, a co z kolejnymi pokoleniami? Przecież one też posiadały pandę, a podobno przed przypadkiem Joe liczydło napotkało problemy tylko raz. Jeśli komuś z was przyszła teraz do głowy taka myśl, to już tłumaczę. W momencie, gdy nowe zasady zostały przez Heńków ustalone, do zaktualizowanego o nowe reguły liczydła każda dusza pandy wliczała się z automatu. Byłoby niezwykle dziwne, gdyby Heńki podjęły decyzję o nadmiarowej duszy w każdym kolejnym pokoleniu, jednocześnie nie update'ując liczydła o te informacje. Ostatnim argumentem za tym, że Co w duszy gra i To nie wypanda są ze sobą mocno połączone dzięki portalom do innego wymiaru działającym na właściwie tej samej zasadzie, jest fakt, co dzieje się z Mei, gdy zmienia się w pandę. A odpowiedź, biorąc pod uwagę zebraną wiedzę, jest prosta. Mei w momencie przeżywania silnych emocji jest przenoszona chwilowo do przestrzeni znanej z Soul, a konkretniej mówiąc, jej dusza jest tam transportowana. Duch pandy zaś, który pozostaje w tym momencie w jej ciele, przejmuje kontrolę, a co za tym idzie, zmienia się również fizyczny kształt bohaterki. Podsumowując, dopóki Mei nosi w sobie pandę, dopóty posiada również dwie dusze. I mam nadzieję, że udało mi się to udowodnić. Dzisiejszy film powstał dzięki moim patronom, takim jak Maciej M. Bardzo dziękuję. Dajcie znać, co myślicie o tej teorii, a ja lecę nagrywać ostatni już film z duszowego maratonu. Dzięki za obejrzenie i do następnego razu.